Cześć, witam Was w kolejnym audiologu. Dzisiejszym tematem e, moich wypocin będzie szkoła versus praca. E, mam osiemnaście lat, czyli akurat teraz idę do trzeciej klasy liceum e, lub technikum. No w moim przypadku to jest akurat liceum. I e, tak uczę się, nie kiblowałem, e, nie działo się nic, po prostu idę swoim tokiem, e, ale też pracowałem. Mm, pracę zacząłem od tych wakacji, jednakże sądzę, że już, e, już, na, już poznałem jednego i drugiego zła, że tak powiem, żeby ocenić, które jest to lepsze zło. I moja taka szybka odpowiedź jest, e, ja wolę iść do pracy, tak? Wolę iść do pracy, ponieważ mm, zajęcie, które wykonuję, y, jestem... Mm, e, dobra, czym się zajmuję? Jestem pomocnikiem, e, pomocnikiem stolarza e, przy budowie dekoracji do filmów i reklam, mm, czyli ciekawe, nie mam zawodu, jestem, jak, jak tu powiedziałem, pomocnikiem, czyli podaj, przynieś, pozamiataj. No u mnie tak to nie wygląda, bo jestem, normalnie robię to samo, tylko po prostu mam mniej płacone, e, tylko dlatego, że jestem po prostu młody i, i ten się jakby uczę jeszcze tego wszystkiego, ale też, no, no znaczy mało doświadczony. No, dostaję tam dobrą kasę za to, nie, nie powiem ile, bo nawet nie mogę. Mm, ale minusem robot, tej roboty jest tak, że jak jest robota, to jest spoko, bo to jest tele, y, praca na telefon. Nie, to nie jest dziwka. Praca dziwki to jest po prostu praca na telefon, jak jest coś do zrobienia, jakaś reklama czy film, yy, to wtedy jest ok, ale jak nie ma, to nie ma, taki przestój jest długi, e, bo yy, u mnie yy, jeden członek rodziny robi w tym i po prostu mnie wciągnął tam. Jak jest robota, to jest dobrze, robota może być przez miesiąc lub dłużej cały czas, bez praktycznie żadnego dnia wolnego, a jak nie ma roboty, to może też być przestój taki trzymiesięczny. No to wszystko zależy od okresu, ale tak mówię, tak średniawo. Czasami to było krócej, raz mniej, raz dłużej, raz krócej.
E, ale czemu to jest lepsze od szkoły? E, w szkole, powiem wam, się nudzę. Mm, nie o to chodzi, że jestem zarozumiały i to wszystko umiem. Po prostu się w szkole nudzę, bo mm, po co ja mam się uczyć rzeczy, które nie będą mi przydatne, no. No na szczęście jestem w trzeciej klasie, to mi odchodzi, odeszła ponad połowa przedmiotów, bo taki mam program nauczania. Ale na przykład przez pierwsze dwa lata y, musiałem się uczyć fizyki i chemii, której w ogóle nie widzę w tym swojej przyszłości, a po prostu musiałem przebimbać te głupie godziny, e, po prostu takie, mhm, okej, rozumiem, wszystko okej. A, a sprawdziany wychodziły różnie, że albo się ściągało, albo się błagało panią, a będzie dwa. No i było dwa, tak z fizyki i z chemii mam dwa. I jestem z tego dumny, bo równie dobrze mogłem z tego nie zdać, ale nie bierzcie moją naukę na podstawie tylko dwóch przedmiotów. E, no w szkole się nudzę, e, jedynie dobrze co jest w szkole to jest kumple, znajomi, dziewczyny, imprezy, wolny swój wolnego czasu. Nawet za dużo tego wolnego czasu tak naprawdę, ale też minusem szkoły jest to, że po prostu lekcje są do szesnastej nawet. Teraz jestem w trzeciej klasie, więc u mnie połowa od przedmiotów praktycznie odpada. Zostaje mi osiem. No prawie połowa, no to zostaje mi teraz osiem, a wcześniej miałem czternaście. Czy jakoś, tak? E, jestem ciekawy, do której będę miał lekcję, chociaż pewnie będę miał tak samo jak w pierwszej i drugiej klasie, czyli pewnie któregoś dnia mi się zdarzy do piętnastej dwadzieścia siedzieć. Od ósmej rano albo od siódmej nawet rano. E, no dobrze, że zostają chociaż te tylko przedmioty tam, które mają rozszerzone, czyli e, W O S, historia, angielski, polski. E, i tam te przedmioty, które muszą być, czyli matematyka, to co będzie w maturze. Matematyka, no W F u nie będzie na maturze, ale tu chodzi o sprawność fizyczną. E, no wychowawcze będzie, czyli godzina nudy i tak dalej, i tak dalej. No, ale tak czy inaczej e, wolałbym e, siedzieć w pracy, ponieważ w pracy mam płacone. Gdyby w szkole chociaż płacili e, jakieś grosze, chociażby żeby grosze płacili, no to byłoby w ogóle inny, inny temat. Bo faktycznie ja w pracy robię po, po jedenaście dwanaście godzin, a jak mam wyjazd poza Łódź, to mam po trzynaście na dwanaście trzynaście i to nie jest rzadko, to jest praktycznie cały czas. A, Nie to, że marudzę, po prostu trzeba zrobić tak, płacą, wymagają. Mm. Przy okazji siłę robię, tak, siłę, siła mi podskoczyła mega. A, a w pracy też mam kumpli, nie tylko tam są osoby stare lub starsze. E, wiekowo ode mnie są w moim wieku też, jest, no właśnie, jest jeden starszy ode mnie, czyli dziewiętnaście, dziewiętnaście łamane przez dwadzieścia lat. Tam jest skill jeden tak koło trzydzieści, który jest taki też w miarę w porządku, więc e, w pracy też mam z kim gadać, nawet podczas przerw, z kim, mam z kim siedzieć. E, a w szkole wiadomo, to jest po prostu zlepek różnych ludzi, e, którzy mają tak naprawdę wyjebane na szkołę, a po prostu muszą, muszą przebimbać te siedem osiem godzin dziennie, po prostu żeby dali im spokój rodzice, albo tam ktoś, kurator, no zależy kto ma jaką sytuację, to jest wiadomo, oczywiste. Mm. No, co mogę powiedzieć? Tak, idę w tym roku do szkoły, to znaczy w tym roku szkolnym, e, bo mam maturę. Mm, ale i tak, tak planuję skończyć liceum, e, a później zdam tą maturę i potem, nie wiem, no będę starał się pracować, tak? To znaczy, e, ja mówię na przykładzie tej mojej roboty, bo jakbym musiał robić coś innego, to pewnie miałbym inne zdanie. Ja jestem, ja lubię to, co robię. Zwłaszcza, że ja czasem mogę, y, czasem się pojawiam na planie zdjęciowym, y, ten, poznaję tych reżyserów i tak dalej. Y, nawet gwiazdki, gwiazdki naszego polskiego kina też. E, więc mm, no więc po prostu jestem zadowolony, no po prostu tak czuję się, no tak super. Po prostu praca daje mi wiele radochy. E, no i fajnie widać e, w oczach, że coś buduje się, na przykład to robimy to, to i to, a na przykład w reklamie będzie tylko, tylko te trzy sekundy. Co prawda potem jest, jest w nerw, że tyle tysięcy z tym się bawiliśmy, ale spoko, fajnie, że to puścili, nie? Że fajnie, że moja, że to, co zbudowałem, może cała Polska zobaczy, to jest taka fajna świadomość, taka buduję, taka budująca swoje, no, no, poczucie wartości, nie? No, chyba tutaj trochę tak zbaczam z tematu, ale tak czy inaczej wybieram pracę, chociaż idę, będę zdawał maturę. Chcę zdać maturę, będę się przygotowywał. Nie wiem, jak to będzie, ale będę starał się na weekendy tam pracować, jeśli będzie taka możliwość, bo o, no po prostu się to mi się opłaca, bo teraz jestem tak już się przyzwyczaiłem, że, że mam trochę kasy, kaski mam i jakbym, jak to wydam, to potem takie u, trochę jej nie ma, przydałoby się coś z tym zrobić. Ja się dlatego chcę się dogadać z tym moim członkiem rodziny, który tam pracuje, żebym coś tam robił i z, no i oczywiście też z szefem, żeby robić coś tam na weekendy. A może też tam we wrześniu po szkole, bo wiadomo, we wrze- pierwsze dwa tygodnie września to jest tylko T P S O i wprowadzanie z zeszłego roku, przypomnienia takie. No co, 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 co to jest? To jest nic. Dobra, koniec nudzenia. Yy, dziewięć i pół minuty mojego biadolenia. Myślałem, że będzie o wiele krócej. Ale dzięki, dzięki za wysłuchanie. Zapraszam do dyskusji, które jest lepsze, co wy wolicie. A i tak czy inaczej. Mm. No, jeszcze w, wielkim minusem jest to w tej mojej robocie, że nie mam faktycznie dni wolnych. Jedynie jakie dni wolne nam przysługują, to jest wolne od, e, od mm, jak są święta, e, dni państwowe, no i tych dni od pracy, co każdy ma, ale, ale ten, ale niedziela, sobota to robimy. Co prawda to są krócej, ale to wszystko zależy od terminu i co robimy. Jeżeli nas ganiają, no to nie ma przebacz. No dobra, koniec. Zapraszam do dyskusji. Cześć.